Każdy dzień, każda minuta, dzień i noc nie śpię, tylko myślę o nich. Czy jeszcze żyje córka i wnuki? Bo on cały czas mówi, że jemu bachory są niepotrzebne.
Boi się pani o życie, zdrowie wnuków, córki?
Tak, bardzo. Że jak wy mi nie pomożecie, to ja już ją widzę w dołku, ja ją widzę w dołku, ja ją widzę w trumnę.
Że coś się złego stanie?
Tak, takie mam przeczucie. Musicie ratować ją czym prędzej. Musicie pomóc i nam, jako dziadkom, rodzicom, i jej, bo ona jest zastraszona.
Ten dramatyczny apel o pomoc dotyczy córki pani Ewy, Katarzyny. Dziewczyna 8 lat temu poznała Bartłomieja K. z Zakopanego. Po kilku miesiącach znajomości przeprowadziła się z Grodziska Mazowieckiego na Podhale. Parze urodziło się dwoje dzieci, Hubert i Nadia. Początkowo dziadkowie nie mieli powodów do niepokoju. Mężczyzna wydawał się dobrym partnerem dla ich córki.
Wszystko było ok, dopóki pan Bartłomiej nie dowiedział się, że jest Kasia w ciąży. Była od razu awantura, było pobicie, wpadł do pokoju, gdzie stała Kasia i ja i trzask ją, trzask ją, trzask ją, trzask ją po głowie, po te gdzie popadło, pięściami i w ogóle ona będąc w tej ciąży.
A za co ją bił wtedy w zasadzie?
No za nic, za nic. Ona nie tak się odezwała, ona nie tak powiedziała, no to już była wystawiona za drzwi, tak jak walizka, no śmieci i tak dalej. I to całe życie tak jest. No i urodził się Hubert. Tu się dopiero zaczyna gehenna mojej córki. To nie jest życie, to jest gehenna. Kilka razy my ją przywoziłyśmy, tak, siostra Karolina ją kilka razy przywoziła.
Stamtąd, tutaj.
To był wrzesień, 2015 rok. Pół twarzy było sine, łącznie z szyją, tu ręka była cały okieć i noga.
Mhm.
I noga była pokopana.
To są siniaki na nodze, tak?
To jest ręka, to jest ręka.
To jest ręka, tak?
Kolejny raz oczywiście, to nie było pierwszy raz.
Aha, tutaj.
Noga i tu jest właśnie tego, to jest kolejny.
Aha, tu jest część twarzy, tak?
Tak, tu ucho, tutaj szyja, on ją dusił.
Ucho.
Pani Katarzyna ze strachu przed ojcem swoich dzieci boi się z nami spotkać. Długo namawiamy ją, aby zgodziła się na rozmowę. W lipcu Bartłomiej K. wyrzucił ją z mieszkania na ulicę. Od tego czasu kobieta ma utrudniony kontakt z córką i synem. Tylko czasem może odwiedzić dzieci w domu teściowej.
Jak pani może opisać swoje dzieci?
Rezolutne, mądre, no, wesołe były, no teraz są przygaszone, kompletnie są przygaszone. Nadia, no ona jest typem trajkotki, że tak powiem, bo tak ją nazywam. No i, ale teraz już no i nie mówi, no bo pewnie też nie może, no i tak nie mówi, nie opowiada i nie nawija tak wesoło, jak do tej pory mówiła i opowiadała o różnych rzeczach.
Też chwilę temu potrafiła mi powiedzieć, że wywoziłaś nas w czarną dziurę i było źle. I ja mówię, Nadia, ale o co, jaką ci czarną dziurę, o co chodzi? No bo tata tak mówi.
Tu przy tej ulicy właśnie państwo mieszkali?
Tak, tutaj.
I tutaj dzieci były wychowywane, tak?
Mhm. Tak, jak najbardziej. Przy dzieciach potrafi mówić, jaka jestem zła, niedobra, że macie matkę, jaką macie, taką musicie mieć. Nie zmieni się tego. No i albo potrafił do mnie przy dzieciach mówić, no, że jestem, że nic nie osiągnę bez niego, że on mi daje dach nad głową, nic nie będę miała, że z dziećmi zginę, nikt mnie nie zechce. No i tyle.
I to była codzienność w relacjach z nim?
Często.
Jak tą Kasię zaczął tam nasuwać, to ten Hubert w nogi. W nogi chciał uciec do drugiego pokoju, a on go tak wziął za bary, tu siedź, mówi, siedź, a tu mówi synu, patrz, mówi, jak się kurwa wychoruje, żebyś wiedział, jak się z kurwa postępuje. Panie redaktorze, ja po prostu tak jak teraz.
Uczył tego małego chłopca przemocy wobec własnej
Tak, matki, tak, tak.